Muzyczny dom. Ja się tak zastanawiam, czy wy w ogóle o czymś innym niż muzyka rozmawiacie. Jak to jest?
Motocykle.
Tak, jeszcze są u nas motocykle, tak.
Motocykle.
Bardzo kochamy motocykle, ale generalnie muzyka w połączeniu z motocyklami to jest to, co lubimy najbardziej.
Może trochę tak stereotypowo można byłoby powiedzieć, że taka cięższa muzyka kojarzy się z motocyklami, ale akurat tak się złożyło.
No ale tutaj, jeżeli o was chodzi, to jest nie tylko ciężka muzyka, bo tata bardziej rockowy. Wojtek, ta twoja ostatnia płyta, no taka trochę rockowa, trochę jazzująca.
Do końca na pewno nie mogę się określić, bo jest mi bardzo ciężko stwierdzić, który gatunek lubię najbardziej, ale no bardzo bliski jest mi jazz, fusion, muzyka rockowa, ale muzyka metalowa również, muzyka instrumentalna, gitarowa, no to wiadomo. To wszystko jakoś tak po trochu mnie kształtuje i staram się wybierać to, co najlepsze z każdego z gatunków i uwielbiam grać po prostu prawie każdą muzykę. Jeszcze jak byłem młodszy niż Antek, no to po prostu sam z siebie przychodziłem, jak to mały dzieciak, i podglądałem to, co robi tata. No i jako że tata bardzo dużo grał, no to siedziałem i mu w tym yy, skutecznie przeszkadzałem.
Gdy ja brałem gitarę, to Wojtek zawsze przy mnie już brał swoją, stawał koło mnie i mimo tego, że jeszcze wtedy nie potrafił za wiele, w zasadzie nic nie potrafił, to tylko udawał, gestykulował, ale już cały czas miał tą gitarę przy sobie. Także za każdym razem, kiedy brałem gitarę, on na baczność się meldował i już z gitarą, nie?
A Antonio? Dlaczego nie gitara, tylko perkusja?
Bo jakby perkusja jest dużo cięższa od gitary, ale gitara dla mnie kiedyś, kiedy zagrałem na perkusji, to mi się bardziej trochę spodobała. I później zagrałem na takim pudle i jeszcze bardziej mi się spodobała i napisałem list do Mikołaja. I dołożyłem tam pieniążki i nagle dostałem.
Antoś już część pieniędzy miał uzbieranych swoich i poprosił Mikołaja, żeby nie narażać go na koszty y, takie większe, żeby Mikołaj mu tylko dołożył część i kupił mu perkusję. No i tak się stało.
Powiedzcie, jak znosi to pani Olińska? Te...
No ja osobiście staram się mimo wszystko jednak być w miarę cicho, jak sobie gram, bo właśnie wiem, że może nie każdy chciałby to w tym momencie słyszeć, ale wydaje mi się, że całkiem dobrze, że raczej nie ma z tym problemu, jak, jak gramy, czy ja, czy tata.
Znaczy ja mogę powiedzieć tak, że no, moja żona mm, chyba bardziej doskwiera hałas wtedy, kiedy my mamy próbę z kersami, to wtedy tutaj no, rzeczywiście jest troszeczkę głośniej.
Bo tu próbujecie, u ciebie.
Tak, tak, tu, tutaj próbujemy, ale y, bardzo nas wspiera i generalnie jest tak, że no, zawsze nam robi herbatki, przynosi nam tutaj wszelkiego rodzaju słodycze, y, także naprawdę widać, co?
No dba o was, dba o was.
Tak, że bardzo dba o nas i, i, i kibicuje nam. Także bardzo tutaj chcemy podziękować y, mamie, a mojej żonie za to, że, że nas wspiera i jest przy nas. I to tyle lat, dwadzieścia lat po ślubie.
No a powiedzcie, czy mm, spieracie się muzycznie?
Oczywiście są takie momenty, że każdy ma jakby swoją muzykę i nie każdemu wszystko pasuje. Nawet w momencie, kiedy nagrywałem swoje utwory, były takie rzeczy, które do końca na przykład tacie nie przypadały do gustu, a stwierdziłem, że musi tak być i koniec.
O, czyli umiałeś bronić swojego zdania.
No, umiałem, no bo tak samo jak tata robi swoją muzykę i coś jest dobre dla niego, to nie oznacza, że w całości musi być świetne dla mnie. Ale oczywiście no wszystko zależy też od utworu i od, jakby to powiedzieć, od interpretacji też na pewno.
Wojtek, masz swoją pierwszą płytę na koncie. Pokaż ją może do kamery. Pokażmy ten.
Tak się prezentuje, proszę bardzo.
Mój tata zawsze powtarzał, sam się nie...
Też muzyk.
Tak, też muzyk, sam się nie chwal, niech cię inni chwalą. I to jest rzeczywiście prawda, ale chcę tylko podkreślić, że y, myślę, że w historii Konina nikogo nie było takiego, który w wieku siedemnastu lat y, wydał swoją własną płytę.
To jest nie do końca, bo ja jestem mega wdzięczny tacie, bo gdyby nie on, to myślę, że na tym etapie jeszcze nie byłoby tej płyty. W sensie chodzi mi o to, że jakby no wspierał mnie po prostu, nie? No, no pytałem się, jak co brzmi, czy tak to może zostać yy, i jeżeli yy, rady taty były zgodne ze mną, to to stosowałem, a jeżeli coś mi nie pasowało, no to, no to wtedy nie. Ale
No tak, muszę tu się wtrącić, to nie, to było, to nie było tak do końca. Czasami zostawiałem Wojtka z taką, z taką myślą, że po prostu puszczał mi fragment, fragment utworu i ja mówię: Wojtuś, ja bym zrobił to tak.
a co jeśli?
A ty jak uważasz, nie? I nie, nie to, że się kłóciłem, nie? Bo chciałem, żeby to była jego płyta autorska, ale on...
Nie no, trochę, trochę się spieraliśmy, to, to trzeba powiedzieć.
Prze... Ale on, ale to myślę, że to był taki proces twórczy, ale on przychodzi po paru dniach, kurde, jednak miałeś rację, to, to zrobimy tak. Ale nie zawsze, oczywiście, że nie zawsze, nie?
Podczas procesu twórczego no, emocje są chyba wskazane, bo jak się coś rodzi, no to czasami powinno się rodzić jednak w bólach.
Na pewno. Znaczy, no były takie momenty też na pewno podczas y, w ogóle tworzenia tego wszystkiego, że twierdziłem, że może jednak sobie dać spokój z tymi utworami, może jeszcze jest za wcześnie, żeby wydawać coś swojego, że te utwory nie są na tyle ciekawe, żeby kogoś zainteresować. Y, wciąż do końca nie wiem, ale mam nadzieję, że przyszłość to zweryfikuje i znajdą się osoby, którym ta muzyka po prostu przypadnie do gustu.
A czy ty dajesz rady swojemu tacie, który ma na koncie ile płyt razem z zespołem Kers?
To znaczy, no to będzie ze trzy płyty będą.
Często jest tak, że yy, no jednak każdy ma jakby swoją trochę rację, nie? W, w tworzeniu swoich utworów, swojej muzyki, ale wydaje mi się, że przez to, że jakby mam trochę inne spojrzenie, ze względu na to, że trochę też inną muzykę gram, yy, to że mogę wprowadzić trochę czegoś innego. I
Znaczy wiesz, no trzeba, trzeba tutaj też podkreślić to, że Wojtek jest muzykiem naprawdę z wykształcenia. Ja jestem typowym amatorem i ja jestem samoukiem. U mnie nie było tak, że ja się uczyłem w szkole muzycznej. Wojtek jest, znaczy moim marzeniem było to, żeby Wojtek był gitarzystą takim uniwersalnym i żeby zaczął edukację od początku do końca. No, w moim przypadku no niestety tak, tak wyszło, że wtedy rodzice też ciężko pracowali, nie mieli czasu mnie wozić do szkoły muzycznej i po prostu no, uczyłem się sam, siedząc i słuchając kaset, nie?
Tata, a czy to nie jest przypadkiem to, co się dzieje dzisiaj z Wojtkiem, przeniesienie twoich marzeń?
Pytają mnie też moi koledzy, co ty robisz, że, że ci twoi chłopacy tak grają, nie? Co ja mówię, ja nic nie robię, ja po prostu gram. I oni tak naprawdę, ja, ja nie zmuszam ani jednego, ani Antosia, ani Wojtka do grania. Broń Boże, ja, ja po prostu siedzę i robię to, co lubię, gram w domu, oni, to, oni po prostu podpatrują mnie i na tej, to się tak właśnie odbywa, nie? I, I tak samo ja miałem ze swoim tatą. Mój tata też grał dużo, ja jeździłem do niego na próby, przesiadywałem na tych próbach, wiesz, podpatrywałem go i też zawsze chciałem grać. I to, to chyba tak to jest, nie?
w ogóle nie myślałem o szkole muzycznej, mimo że rodzice mówili, no słuchaj, no może byś chciał pójść, tam coś tam. Mówię, nie, definitywnie nie. Ja nie chcę grać w ogóle, przepraszam, na klasyku. Yy, no ale w drugiej klasie odrobinę zmądrzałem, ale i tak mimo wszystko, jak poszedłem na pierwsze lekcje, to zarzekałem się swojemu nauczycielowi, że ja to klasyki na pewno nie będę grał i że ja to chcę grać solówki.
A tutaj chcemy podkreślić, jeszcze się tak wtrącę tylko, że no Wojtek trafił na znakomitego pedagoga, Andrzeja Majewskiego, który naprawdę wyczuł szybciutko Wojtka, jak, jak, jaki on chce styl grać i podsuwał mu takie utwory trochę bardziej no, ragtime'owe. To nie były takie utwory stricto klasyczne, chociaż też takie grał, ale generalnie wyczuł Wojtka, że, że chciał grać klasycznie, znaczy klasycznie, trochę, troszeczkę inną muzykę i podsuwał mu takie utwory.
No i pod koniec pierwszego stopnia yy, natrafiłem na takie osoby jak Szymon Wieczorkiewicz czy Paweł Zielak i tak oto znalazłem się yy, w kombie jazzowym yy, pana Szymona Wieczorkiewicza yy, i ostatecznie wylądowałem na wydziale jazzowym, yy, który mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się skończyć.
A jak jest z kolędowaniem? No ja sobie nie wyobrażam, żeby u was nie, nie było kolęd.
No, u, u nas zazwyczaj mamy taki, te, znaczy tak, przez wiele lat robiliśmy taką kartkę świąteczną zawsze w formie zdjęciowej. My tu braliśmy wszyscy udział, ale od pewnego czasu, no kiedy już Antonio trochę podrósł, Wojtek już wiadomo, to już jest bardzo dobry muzyk, tworzymy taką, takie piosenki kolędowe i, i zazwyczaj co roku szykujemy. Teraz tutaj zaangażowaliśmy trochę Igę Lewandowską, mogę powiedzieć, że to już jest dziewczyna Wojtka, która śpiewa z nami i to bardzo dobrze. I może nam się uda taką jedną kolendę posłuchać.
Życzymy wszystkim wesołych świąt!
Mamy z głowy.
Dobra, jest, poszło.